Masz tak, że lubisz oglądać dziwnych ludzi w internecie? No bo coś w tym jest, nie? Jedni oglądają po to streamy Magicala, inni śledzą Szkolną 17,
Może narzygaj mi tutaj jeszcze. Nie.
albo Sebe Szweda, a.k.a. Kidramana, mamy sporo fanów Izy Kisio
O Jezu, ja w ogóle nie jestem LGBT.
czy Eli Gawin. Nie wiem, co konkretnie nas do tego przyciąga, chyba po prostu bawią i fascynują nas wszelkie odchyły od normalności, tak czy inaczej ja uwielbiam analizować takie jednostki, a moją ulubioną jest Terry Davis. Szalony programista ze Stanów, który w wyniku poważnej psychozy religijnej w pojedynkę stworzył od zera cały system operacyjny, co jest naprawdę niemałym osiągnięciem, jeśli wiesz cokolwiek o komputerach.
What? I made God's temple.
Terry osiągnął całkiem spory following w internecie i cała jego historia jest naprawdę szalenie fascynująca, ale też bardzo smutna. Jeśli więc chcesz ją poznać w całości, zerknij na mój kanał na YouTubie.